Cześć, hello, buenos dias, witam Państwa. Ja jestem Gabrysia, a to moja szkoła, dwudzieste czwarte Liceum w Lublinie. Czy moja wymarzona szkoła? Nie wiem, ale moje liceum, które od czterech lat jest miejscem moich trosk, smutków, ale także radości i dumy z osiągnięć.
Chcę Wam powiedzieć o konstytucyjnym prawie do nauki, które w artykule siedemdziesiątym ustępie pierwszym mówi, że każdy ma prawo do nauki, a w ustępie drugim wspomina zaś o wolności wyboru szkoły.
Natomiast w ustępie czwartym jest mowa, że władze publiczne mają zapewnić obywatelom powszechny i równy dostęp do wykształcenia.
Szukając szkoły średniej nie miałam wielkiego wyboru, bo musiałam wziąć pod uwagę, czy w szkole jest podjazd, winda i pielęgniarka. W moim powiecie nie znalazłam ani jednej takiej placówki, a w mieście wojewódzkim były tylko dwie. Szkół podstawowych jest nieco więcej, ale nadal za mało. Niestety widać, że polski system oświaty nadal dyskryminuje takie osoby jak ja, które z powodu przeszkód architektonicznych są wykluczane z życia w społeczeństwie.
Chciałabym, aby każda szkoła była naprawdę publiczna i spełniała zapisy konstytucji i innych aktów prawnych.
Nie będzie to łatwe, ale jest konieczne i ważne.
Nie można mówić, że nas na to nie stać. Trzeba mówić odwrotnie, że nie stać nas na to, aby tego nie mieć.
Mi się udało, że moja szkoła jest dostosowana. Ma podjazd, windę, ładne, szerokie korytarze oraz codziennie działający gabinet pielęgniarki. Mogę się w niej spotykać z rówieśnikami i uczestniczyć z nimi w lekcjach. Moje konstytucyjne prawo do nauki mam dzięki rodzicom. Dzięki nim mogę uczęszczać do szkoły, pomimo że codziennie muszę dojeżdżać ponad czterdzieści kilometrów. Pomagają mi oni też dotrzeć na zajęcia z podstaw prawa na uczelni, które są w programie mojej klasy prawniczej. Bez nich moje prawo do nauki byłoby tylko papierowym zapisem.
Rodzice, podjazd, szkoła z windą. To jest właśnie moje konstytucyjne prawo do nauki, które dała mi moja szkoła. Staram się to prawo jak najlepiej wykorzystać.
Udało mi się zdobyć stypendium szkolne za wysokie wyniki w nauce. Byłam na Erasmusie w Portugalii oraz w Sądzie Najwyższym w Warszawie. Uczestniczyłam również w rozprawie sądowej w Lublinie. Brałam też udział w projekcie Przedsiębiorcza Młodzież.
Czeka mnie jeszcze matura. W planach mam dalszą edukację. Nieraz było ciężko i pewnie będzie, ale dam radę. Chcę być prawnikiem, chcę zmieniać świat wokół mnie. Nie jestem naiwna i wiem, że to nie takie proste, ale wiem, że trzeba próbować. Chciałabym, aby każda szkoła w podlubelskich miejscowościach, każda szkoła w Lublinie miała to, co moja. Aby każdy mógł powiedzieć, że realizuje swoje prawo do nauki w swojej szkole marzeń.